Najnowszy raport i badania statystyczne Młodzi i przyszłość pokazuje, że wspomniane dzieci i młodzi ludzie najczęściej chcą być influencerami. A wiesz, co mnie najbardziej uderza w wynikach tego raportu jako psychologa? Nie tylko to, że oni chcą być tymi influencerami, ale przede wszystkim reakcja dorosłych na to. Jak spojrzysz na komentarze pod wynikami tego raportu, możesz znaleźć całą masę krytycznych opinii dorosłych ludzi, którzy mówią: Boże, co za pokolenie, bez ambicji, nikim chcą być, bo influencer to przecież nikt. A potem te same osoby, które tak piszą, spędzają po co najmniej trzy godziny dziennie przewijając TikToka i oglądając tych samych nikich na, na social media. No więc może oni nie są wcale takim nikim. Z perspektywy psychologa i psychoterapeuty z tym nie ma wcale nic dziwnego, nic dziwnego, co się dzieje. Dzieci aspirują do tego, co widzą. My, czyli to pokolenie milenialsów, czyli takie po trzydziestce, marzyliśmy o byciu piosenkarzami, piłkarzami, aktorami. Dzisiejsze dzieci częściej widzą twórców i osoby, które mają większy wpływ, większą wolność, większy głos w social mediach, jako influencerów, celebrytów. I to je po prostu pociąga. Chcą być takie jak oni. I problem nie polega na tym, że dzieci chcą być influencerami. Problem polega być może na tym, że wyobrażają sobie i widzą tą tylko błyszczącą
Błyszczącą część bycia influencerem.
Czyli mówiąc moim językiem, idealizują ten zawód, a nie widzą całej reszty, której często owi influencerzy nie pokazują, a wiem, bo sam nim jestem. Ogromnej, ogromnej pracy, która bardzo często i przez wiele lat nie przynosi wymiernych efektów w postaci zarobków. Dużej presji, żeby być na bieżąco z trendami, żeby uderzać w różne algorytmy. Masę, masę hejtu. Im większą masz popularność, im większy masz hejt, nikt tego nie uniknie. No i też taka odpowiedzialność za to, co udostępniasz. Więc jeśli udostępniasz jakieś patotreści, no to może to negatywnie wpływać na społeczeństwo i możesz też się z tym źle czuć. Jako psychoterapeuta, który jednocześnie jest owym influencerem, mogę z całą pewnością powiedzieć, że to wcale nie jest nic nie robienie, ani wcale łatwa praca, codziennie udostępniać treści. To praca, która wpływa na tysiące osób i wymaga wiedzy, pokory, odpowiedzialności i granic. Więc zamiast krzyczeć,
O, kiedyś to było za moich czasów.
zapytajmy te dzieci, ej, a co cię właściwie w tym pociąga? Czemu chciałbyś być tym influencerem? Zacznijmy słuchać. Jakie wartości za tym stoją, że dzieci sobie cenią to w tym influencerze? Co ty chcesz ludziom dawać poprzez bycie influencerem? Chcesz im pomagać, czy po prostu chcesz być lubianym na, na tym social mediach, bo brakuje ci na przykład docenienia? Bo to nie marzenia młodych są problemem, czy wyniki tego raportu. Problemem jest to, że dorośli i rodzice tych owych dzieci w ogóle ich nie słuchają, ich potrzeb i nie rozumieją. A być może gdybyśmy zaczęli ich słuchać i z nimi rozmawiać, to może te dzieci, nawet jakby wyrosły na tych influencerów, to nie tylko dla fejmu, żeby się dowartościować, tylko na osoby, które realnie mogą zmienić ten świat i mieć jakiś wpływ dobry na to społeczeństwo. No ale dobra, daj znać, co ty o tym myślisz, że współczesne dzieci chcą zostać influencerami. Daj znać w komentarzu.